Jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby odnieść się do przedstawionego przez rząd projektu ustawy. Ustawy w sprawie wprowadzenia nowego podatku nazwanego dla zmylenia przeciwnika opłatą reprograficzną. To skandal, że minister kultury w czasach, kiedy znaczna część społeczeństwa jest albo na nauczaniu zdalnym, albo na pracy zdalnej, wprowadza nowy podatek od sprzętu elektronicznego. Podatek wcale nie niski, bo aż ta przeważająca stawka najwyższa, którą Ministerstwo Kultury proponuje, to cztery procent wartości urządzenia. Będziemy płacić to od takiego sprzętu jak komputery, laptopy, tabletki, ksero, ta, tablety, kserokopiarki, czytniki e-book, cyfrowe aparaty fotograficzne, nagrywarki, C D, D V D, Blu-ray, urządzenia audio, radia z funkcjami nagrywania, papier kserograficzny i wiele, wiele więcej. Nie ma rozróżnienia w proponowanej opłacie reprograficznej na cel, dla jakiego kupujemy sprzęt, w związku z czym nie będzie to tylko nałożone na indywidualnych użytkowników, ale cały polski biznes, który potrzebuje tego sprzętu po prostu do pracy, zapłaci również te opłaty. Te tak zwane opłaty reprograficzne to wyjątkowo dziwna, nieczytelna konstrukcja, mianowicie ma być to ściągane do urzędów skarbowych, natomiast nie ma trafić do budżetu państwa. Jest to największy skandal e, konstrukcji tego nowego podatku. Nie ma on trafić do budżetu państwa. Minister Gliński mówi, że ma to trafić do artystów, że ma to trafić do nowo powołanej rady, która ma zrzeszać wszystkie środowiska artystyczne. Natomiast nie jest to cała prawda. Zaledwie mniej niż połowa ściągniętych opłat ma trafiać do tej nowo powstałej rady. Ponad połowa ma trafić do Organizacji Zbiorowego Zarządzania Prawami Autorskimi, której w przedstawionej przez ministerstwo projekcie nie ma prawie nic. A regulowane jest to przez zupełnie osobną ustawę o prawach autorskich. I tu rzecz interesująca, mianowicie te organizacje w tej chwili już na kontach mają zgromadzony ponad miliard złotych. To nie są organizacje biedne, są to organizacje przeciwnie, gospodarujące ogromnymi pieniędzmi, pieniędzmi, które są poza radarem opinii publicznej. Nie ma sprawozdania, z którego możemy się dowiedzieć, na jakiej podstawie jakie kwoty artystom są wypłacane. Nie ma żadnych reguł transparentności. I to, co proponuje w tej chwili minister kultury, to zdjąć z tych organizacji obowiązki, a mianowicie one już w tej chwili nie będą musiały, te organizacje, zajmować się ściąganiem opłat za użytkowanie praw autorskich, tylko opłata reprograficzna będzie w tej chwili ściągana przez urzędy skarbowe. Natomiast do nich mają trafiać pieniądze. Ponadto tworzona jest oczywiście cała ta nowa, nazwijmy to tak umownie, artystyczna biurokracja, to znaczy ta ogólnopolska rada, która ma dzielić pieniądze pomiędzy artystów i pewien przywilej. Przywilej częściowej refundacji ubezpieczeń społecznych dla artystów. Zwracam uwagę, że jeżeli pan minister chce ten przywilej nadać, jest kwestią wielce dyskusyjną, dlaczego akurat artyści na tle całego społeczeństwa mają być takim przywilejem wyróżnieni, bo przecież Ludzie, którzy pracują w innych branżach, stykają się często z tym samym problemem. Nie mają odprowadzanych składek na ubezpieczenie zdrowotne czy emerytalne, jeżeli są zatrudnieni na umowę o dzieło. Często ich wynagrodzenia są poniżej średniej. Tak działa statystyka, że żeby była średnia, część społeczeństwa zarabia poniżej średniej. Tak to prawda. Znaczna część społeczeństwa zarabia poniżej średniej i minister kultury nic nie chce zrobić na rzecz reszty społeczeństwa, która zarabia poniżej średniej. Natomiast chce zabrać pieniądze z kieszeni Polaków i w ramach pewnego przywileju dać grupom. Którym dokładnie grupom? Tego na dobrą sprawę nie wiemy, bo ustawa tego nie przesądza. Ministerstwo będzie dopiero zatwierdzać organizacje mogące robić dalszą dystrybucję tego przywileju. Ministerstwo będzie decydować rozporządzeniem o wysokości nałożonej opłaty. Ministerstwo będzie decydować, tak jak dotychczas rozporządzeniem, jak transferować pieniądze ściągane z kieszeni Polaków do tych organizacji zbiorowego zarządzania prawami autorskimi. Ministerstwo nie chce nałożyć na te organizacje żadnego nowego reżimu transparentności, żebyśmy wiedzieli, do kogo i dlaczego jaka kwota pieniędzy trafia. Czy one w ogóle idą na artystów, bo przecież mieliśmy kilka lat temu kampanię związaną z tym, że jedna z organizacji zbiorowego zarządzania prawami autorskimi, ta najbogatsza, nie dawała pieniędzy artystom, tylko kupowała nieruchomości. Albo trzyma pieniądze na kontach. No jeżeli jakaś organizacja zbiorowego zarządzania prawami trzyma pieniądze na kontach i te pieniądze idą w setki milionów albo w ponad miliard, to chyba jest kwestią jasną, że po prostu być może tych pieniędzy trafia tam za dużo. I co proponuje minister w tej sytuacji? Proponuje, żeby podnieść opłatę reprograficzną, objąć ją jak najwięcej sprzętu. E, jeszcze jedna rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, zanim przekażę głos moim kolegom, to pewien absurd zawarty e, w tej ustawie, a mianowicie mają to płacić importerzy lub producenci sprzętu wprowadzający go na rynek polski. A co ze sprzedażą internetową? Czy to nie będzie promować po prostu sprzedawców sprzedających sprzęt z zagranicy? Kto będzie sprawdzał? Przecież już w tej chwili mamy problem z, związany z cłami, z podatkami, związanymi z e, sprowadzaniem sprzętu przez platformy handlu internetowego. I w tej chwili kto? Minister kultury będzie sprawdzał przesyłki, które przychodzą z AliExpress, z Amazon, z innych firm z zagranicy i będzie nakładał opłatę, opłatę reprograficzną. Może indywidualny konsument, który kupi sobie kamerę na AliExpress, będzie musiał składać deklarację podatkową. Czy ktoś w ogóle to przemyślał, co jest tu proponowane? E, ustawa zaproponowana przez ministra jest pełna luk, pełna absurdów, jest przykryta tymi przywilejami socjalnymi, a za nią kryje się duży, nowy podatkowy plan. Chciałbym wyzwać do debaty pana ministra kultury. Jeżeli uważa, że to jest dobry projekt, zapraszam, żeby stanął do debaty. Jeżeli uważa, że jest wicepremierem, że polemika z posłami Konfederacji to dla niego za niskie progi, niech wydeleguje dyrektora z Ministerstwa Rzecznika Prasowego Konfederacja dziś jest gotowa do debaty na temat tego złego pomysłu i zaprasza pana ministra lub kogoś, kto pan minister uważa, że się na tym zna. Ciekawe jest rzeczą interesującą, że kto rzeczywiście pisał ten projekt, który ma zwiększyć przychody tych organizacji, i zapraszamy do debaty. Chcemy przedstawić argumenty przeciwko temu projektowi, pokazać, że jest to projekt niedopracowany, zły, szkodliwy, niesprawiedliwy, uderzający w kieszenie zwykłych Polaków.